Czy słyszałeś kiedyś o buddyjskim zwyczaju wsypywania soli do butów, który ma swoje korzenie w medycynie wschodu? Buddyści stosują tę metodę od wieków, odkrywając pewne właściwości, które aktywują się po regularnym kontakcie soli ze stopami. Mówiąc o soli, nie mamy na myśli jedynie substancji, która nadaje naszemu jedzeniu smak, można przypisać jej głębokie właściwości lecznicze, które oddziałują na nasze ciało, umysł i duszę. Jak powiedział kiedyś wielki nauczyciel duchowy Budda, sól jest jak czyste serce, zdolne do oczyszczenia ciała, uspokojenia umysłu i wyciszenia duszy. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak starożytne praktyki mogą wpłynąć na twoje współczesne życie? Odkryj zaskakujące sekrety i przełomowe spostrzeżenia, subskrybując nasz kanał już teraz. Przygotuj się na odkrycie tajemnic, odkrycie nowych perspektyw i wykonanie kroku w stronę samopoznania. Nie czekaj dłużej, przygoda właśnie się zaczyna. Niewiele osób wie, że wśród buddystów sól do butów jest bardzo ważna, zarówno na poziomie duchowym, jak i medycznym. W dzisiejszym filmie przedstawiamy buddyjską historię Zen, w której odkryjemy pięć powodów, które uświadomią Ci, dlaczego i Ty powinieneś spróbować zacząć używać soli, umieszczając ją we właściwym miejscu. Powody ujawnione w tym filmie odkryją sekrety skrywające tę niezwykłą substancję, a niektóre z nich mogą Cię szczególnie zaskoczyć. Wiedza ta będzie także wspierać Twój proces samoleczenia, prowadząc do osiągnięcia harmonii życiowej i ogólnego dobrostanu. Zanim jednak zaczniemy, nie zapomnij o kciuku w górę i subskrybowaniu tego filmu, aby w przyszłości być na bieżąco z nadchodzącymi filmami. Ruszamy! W sercu doliny otoczonej mistyczną aurą japońskich gór znajdował się starożytny klasztor buddyjski, strażnik wiecznej mądrości i miejsce schronienia dla poszukujących wewnętrznego spokoju. W tym miejscu czas jakby się zatrzymał. Mieszkał tam starszy i szanowany mnich imieniem Ruben, którego mądrość i głębokie zrozumienie dróg buddyzmu i medycyny wschodniej świeciły jasno jak światło w ciemnej nocy. Pewnego ranka, gdy złote promienie słońca przebijały się przez gałęzie drzew, Ruben zebrał swoich uczniów na dziedzińcu klasztoru na jedne ze standardowych zajęć. Z ciepłym wyrazem twarzy zaprosił ich, aby usiedli wokół niego w kręgu. Gdy uczniowie już się rozsiedli, mnich Ruben zaczął mówić ciepłym, spokojnym głosem. Każdy krok, który podejmujemy na drodze życia, jest świętą podróżą, jest drogą, która prowadzi nas do poznania siebie i otaczającego nas wszechświata, gdyż w przypadku długiej i męczącej podróży należy się do niej odpowiednio przygotować. Podobnie w naszym ziemskim życiu musimy być gotowi stawić czoła wyzwaniom, które na nas czekają. Uczniowie zafascynowani słowami mistrza słuchali go z pełną uwagą. Kiedy mistrz Ruben wspomniał o starożytnym zwyczaju wsypywania soli do butów, ich umysły otworzyły się jeszcze bardziej. Był to cud tradycji, równie starożytny, co tajemniczy.
Praktyka ta, kontynuował Ruben, ma korzenie sięgające odległej przeszłości, kiedy nasi przodkowie wciąż podróżowali po dzikich i niedostępnych terenach. W tamtych odległych czasach sól była nie tylko przyprawą wzbogacającą potrawy, ale cennym dobrem i symbolem czystości i ochrony. Starszy mnich zrobił pauzę na chwilę, pozwalając, aby jego słowa osiadły w umysłach uczniów niczym drobny piasek. Następnie kontynuował: teraz wyjaśnię Państwu pięć głównych powodów, które dowodzą, że praktyka wsypywania soli do butów jest tak ważna i znacząca na naszej ścieżce duchowej oraz w utrzymaniu ogólnego zdrowia i harmonii w życiu. Po wyjaśnieniu pierwszego powodu Ruben kontynuował: sól ma zdolność pochłaniania wilgoci, tak jak Budda pochłania cierpienie świata. Kiedy dodamy soli do butów, nasze kroki będą lekkie i zwinne. W praktyce buddyjskiej wilgoć często wiąże się to z ciężarem zmartwień i cierpień, które niesiemy ze sobą na ścieżce życia, jak woda na butach podczas deszczu, która spowalnia i obciąża nasze tempo. Zatem zmartwienia i napięcia umysłu mogą utrudniać nasz postęp ku wewnętrznemu spokojowi i oświeceniu. Wsypanie soli do butów symbolizuje chęć uwolnienia się od tego ciężaru, uwolnienia nas od zmartwień i utrzymania lekkiego ducha pomimo napotykanych po drodze wyzwań. Następnie Ruben opowiedział swoim uczniom historię o starym rybaku, który uratował swoją łódź przed zatonięciem podczas sztormu dzięki workowi z solą, który rzucił na pokład, aby wchłonęła wodę. Ta historia podkreśliła moc soli i otworzyła umysły uczniów na jej cudowne właściwości. Dlaczego nasypujemy soli do butów i jaki ma to związek z naszym duchowym oczyszczeniem? Sól, będąc naturalnym środkiem oczyszczającym, ma zdolność nie tylko usuwania toksyn i brudu, ale także neutralizowania negatywnych energii, które mogą kumulować się w ciągu dnia. To tak, jakby nasze kroki oczyszczały się z każdym ruchem, przygotowując grunt pod wyraźniejszą i spokojniejszą podróż wewnętrzną.
W filozofii buddyjskiej każde działanie ma głębokie znaczenie symboliczne. Stopy na przykład reprezentują naszą drogę przez życie, duchową podróż, którą podejmujemy na każdym kroku. Czyszczenie ich solą to coś więcej niż tylko higiena fizyczna, to symboliczny gest oczyszczenia i przygotowania na wyzwania i naukę, jakie napotkamy na swojej drodze. Sól do butów nie tylko czyści, ale także działa jak tarcza ochronna. Podobnie jak podróżnik, który znalazł rzekę zamieszkaną przez złe duchy, przekraczając ją ze stopami obutymi w sól, jesteśmy chronieni przed negatywnymi wpływami, które mogłyby odwrócić nas od naszego duchowego celu. To tak, jakby sól tworzyła niewidzialną barierę, która utrzymuje nas w centrum uwagi i chroni przed niepożądanymi energiami. Ponadto sól pomaga nam zachować równowagę fizyczną, duchową i emocjonalną.
Tak jak góry otaczające klasztor są symbolami stabilności i siły, tak sól w naszych butach pomaga nam zakorzenić się w ziemi, wytrwać w obliczu przeciwności losu i pozostać skupionym wśród burz życia. To tak, jakby sól zakotwiczała nas w naszej istocie, przypominając o naszej wewnętrznej sile nawet w najtrudniejszych chwilach. Nie możemy też zapominać o leczniczych właściwościach soli. Używając soli do kąpieli, nie tylko odprężamy ciało, ale także uwalniamy napięcie i oczyszczamy umysł i ducha. To tak, jakby sól zanurzyła nas w oceanie spokoju, pozwalając nam znaleźć spokój i ciszę pośród chaosu świata zewnętrznego. W filozofii buddyjskiej poszukiwanie spokoju umysłu ma fundamentalne znaczenie. Dlatego sól jest postrzegana jako przewodnik, który pomaga nam znaleźć stan wewnętrznego spokoju. Kąpiąc się w jej oczyszczającej esencji, uwalniamy się od mentalnego brudu stresu, niepokoju i zmartwień, tworząc przestrzeń do medytacji i kontemplacji. I wreszcie posypanie butów solą to także gest wdzięczności. Jest to uznanie oczyszczenia i ochrony, jakie otrzymujemy na każdym etapie podróży. To tak, jakbyśmy szanowali ziemię, po której stąpamy, przyrodę, która nas podtrzymuje i ożywia. Przypomina, że wszyscy jesteśmy ze sobą powiązani, stanowimy część większej całości i że musimy dbać o otaczający nas świat i szanować go. W ten sposób dosypywanie soli do butów wykracza poza prostą tradycję, jest to symboliczny akt oczyszczenia, ochrony i wdzięczności, który pomaga nam kroczyć naszą duchową podróżą z większą lekkością, jasnością i spokojem. Buty to coś więcej niż tylko ubranie, są to narzędzia, które pozwalają nam iść przez życie, stawiając czoła wyzwaniom i przygodom po drodze. A prosty akt posypania butów solą ma głębokie znaczenie i symbolikę. Dodając sól do naszych butów, wyrażamy wdzięczność za prosty fakt, że możemy chodzić, poruszać się i podążać ścieżką prowadzącą do oświecenia. Jesteśmy wdzięczni za każdy podjęty krok, za każde doświadczenie, które pomaga nam wzrastać i rozwijać się jako jednostki. W niektórych tradycjach buddyjskich sól używana jest również jako ochrona przed negatywną energią i złymi duchami. Posypując buty solą, okazujemy szacunek tej tradycji i uznajemy mądrość naszych przodków. Jest to sposób na podziękowanie za mądrość, która została nam przekazana i za możliwość wykorzystania jej na własnej drodze życiowej. Posypanie butów solą to prosty, ale głęboki gest. To lekcja umiaru i prostoty, ważnych wartości w filozofii buddyjskiej. Dowiadujemy się, że wdzięczność jest ważniejsza niż bogactwo materialne i że proste gesty mogą mieć głębokie znaczenie. Drodzy uczniowie, pamiętajcie, aby być wdzięczni za każdy krok, który stawiacie i każdą lekcję, jaką otrzymacie po drodze.
Bądź wdzięczny za prosty fakt, że masz buty do chodzenia i używaj soli jako symbolu oczyszczenia i ochrony podczas swojej duchowej podróży. Ale mistrz na tym nie poprzestał. Po piątym i ostatnim objawieniu, patrząc prosto w oczy swoim uczniom, dodał: istnieje powód, dla którego ta praktyka stoi, że chciałem ją zostawić na koniec, ze względu na jej znaczenie. Posypanie butów solą to rytuał przejścia, która łączy nas z poprzednimi pokoleniami, ze wszystkimi ludźmi, którzy chodzili po tej ziemi przed nami. Każde ziarenko soli reprezentuje twoją historię, twoje wyzwania i twoje zwycięstwa. Kiedy wsypujemy sól do naszych butów, łączymy się w wieczną jedność mądrości i odporności przekracza czas i przestrzeń, przekazując naszym krokom swego ducha i siłę. W obliczu tego odkrycia uczniowie zrozumieli, że mistrz Ruben, podobnie jak inni buddyści, traktował sól na swoich butach nie tylko jako starożytną praktykę czy symbol ochrony i oczyszczenia, ale jako łącznik z samą ludzkością i wszystkimi wcześniejszymi istnieniami, które ją ukształtowały historia wszechświata. W miarę rozwoju tekstu zagłębiamy się w buddyjską tradycję wsypywania soli do butów, odkrywając jej głębokie symboliczne i duchowe implikacje. Jednakże, gdy poszerzamy nasze zrozumienie przez stoicką optykę, odkrywamy, że praktyka ta przekracza granice pojedynczej filozofii religijnej, stając się uniwersalną metaforą ludzkiej podróży w kierunku oczyszczenia, ochrony i wdzięczności. W naukach stoickich odnajdujemy ogromny arsenał narzędzi mentalnych pozwalających stawić czoła wyzwaniom codziennego życia. Tak jak sól oczyszcza i chroni buty, tak stoickie zasady zachęcają nas do oczyszczania i ochrony naszych umysłów przed zanieczyszczeniami, takimi jak zmartwienia, strach i niepewność. Kiedy stawiamy czoła życiowym wzlotom i upadkom, możemy zastosować stoicką praktykę obojętności, ucząc się akceptować wydarzenia zewnętrzne ze spokojem i spokojem, niezależnie od ich natury. Na przykład, gdy spotykamy się z przeciwnościami w pracy lub w związkach, możemy skierować stoicką cnotę odporności, utrzymując wewnętrzny spokój i konstruktywnie dostosowując się do okoliczności. Tak jak sól w naszych butach pomaga nam utrzymać stabilność kroków na nierównym terenie, tak odporność pozwala nam pewnie iść do przodu, nawet w obliczu najcięższych wyzwań. Co więcej, gdy zastanowimy się nad naszymi własnymi działaniami i wyborami, możemy zwrócić się do stoickiej praktyki samoświadomości, badając nasze myśli i zachowania uczciwie i obiektywnie. Tak jak sól oczyszcza nasze buty, tak samoanaliza pomaga nam oczyścić nasze umysły i serca, uwalniając nas od szkodliwych wpływów ego i dumy.
W życiu codziennym znajdujemy niezliczone możliwości praktykowania wdzięczności, kolejnej centralnej cnoty stoicyzmu. Tak jak sól na butach przypomina nam o znaczeniu każdego kroku w życiowej podróży, tak praktyka wdzięczności uczy nas cenić każdą chwilę i rozpoznawać ukryte dary, które oferuje nam życie. Niezależnie od tego, czy jest to miły gest od nieznajomego, czy chwila piękna na łonie natury, w każdej sytuacji możemy znaleźć powody do wdzięczności. Poszerzając nasze zrozumienie praktyki wsypywania soli do butów poprzez zasady stoickie, odkrywamy, że ta prosta tradycja staje się potężnym symbolem ludzkiej podróży ku mądrości i cnocie. Tak jak sól pomaga nam chodzić z większą lekkością i przejrzystością, nauki stoickie pozwalają nam żyć uczciwie i celowo, przekształcając każdy etap naszej podróży w szansę na rozwój i samodoskonalenie. Oto pytanie do Ciebie. Czy byłeś świadomy potężnych właściwości soli, o których mówiliśmy w tym odcinku? A może po tym filmie decydujesz się na ten rytuał, aby regularnie korzystać z niego na swojej duchowej ścieżce? Podziel się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach poniżej i nie zapomnij o subskrypcji, aby być na bieżąco z nowymi filmami. A jeśli chcesz jeszcze bardziej przyczynić się do rozwoju tego kanału, wesprzyj go polubieniem tego filmu. Zawsze pamiętaj, wszystko, co mamy, jest teraz.